Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj nieco inny program, bo w końcu Dzień Dziecka. Dlatego, jeżeli pozwolicie, to zaproszę również dzieci do wysłuchania drugiej części mojego filmiku. W pierwszej części moje gadanie, a w drugiej taki bonus z okazji właśnie Dnia Dziecka. Co do moich rozważań, pamiętam, że jako dzieciak bawiłem się w różne rzeczy. Między innymi jeżdżąc do babci na wieś, lubiłem patrzeć, jak jeżdżą traktory, kombajny. Fascynowało mnie to i nie tylko mnie, bo z kumplem jeździliśmy rowerami, udawaliśmy, że to są właśnie nasze ciągniki, że to są kombajny. Pamiętam też, jak mi tata zrobił taką taczkę, którą woziłem różne cegły, ziemię. Gdy bawiłem się z jedną koleżanek, bo kumpli nie było, to ona akurat bardzo lubiła bawić się w domu. No więc ja twierdziłem, że biorę taczkę i przywoziłem do tego domu różne cegły, kamienie. Życie dziecięce. Ale jedną z zabaw było również odprawianie mszy świętej. Tak. Pamiętam, że jak pojechaliśmy na pielgrzymkę do Lichenia, takim jeszcze ogórkiem autobusem, to w Licheniu wypatrzyłem taką małą złotą monstrancję. I ubłagałem mamę, żeby mi ją kupiła, bo ona mi była potrzebna do odprawiania mszy. Wkładałem na siebie ręcznik czy koc, przygotowywałem jakieś tam książeczki, przecież jeszcze wtedy nie umiałem czytać. No i moja świętej pamięci babcia była skazana na słuchanie moich dziecięcych kazań. Mój kumpel opowiadał, że on też odprawiał mszę świętą, co prawda jego droga jest zupełnie inna, bo ma obecnie żonę czy dzieci, ale on dodatkowo jeszcze włączał inny element w czasie odprawiania mszy świętej przez siebie, mianowicie zbierał składkę. <laughs> Tak czy owak, dzieci mają, jeżeli są szczęśliwe, jeżeli są kochane, to mają tak różnorodne pomysły na siebie, że chcą być i tym, i tym, i tym. Jeżeli któreś z dzieci odprawia tak po domowemu mszę świętą, to niech im Pan Bóg błogosławi. Zresztą zobaczcie na kilka zdjęć, które Wam teraz pokazuję. Takich przykładów jest naprawdę mnóstwo i chwała Panu Bogu za to. Co do Dnia Dziecka, 1 czerwca w 2003 roku odprawiałem samodzielnie po raz pierwszy swoją mszę świętą. Co prawda była koncelebra, ale w katedrze, gdy byłem święcony 31 maja przez arcybiskupa Gądeckiego, no to dopiero jako diakon stawałem się prezbiterem i wraz z moimi kolegami dołączaliśmy do odprawiania liturgii, a 1 czerwca właśnie w Dzień Dziecka to była pierwsza w pełni przeze mnie odprawiona msza święta. Zresztą może parę sekund Pierwszej konsekracji, którą jako ksiądz dokonywałem dzięki Duchowi Świętemu. Jakby co, filmik z moich prymicji, przynajmniej fragmenty, jest umieszczony pod tym programem. Pod tym programem jest również umieszczony inny link, o którym będzie mowa już w drugiej części mojego dzisiejszego filmiku, przeznaczonego przede wszystkim dla dzieci, bo to jest taki podcast. Jest to bajka o aniele stróżu. A teraz fragment moich prymicji.
Podobnie po wieczerzy, wiedząc, że powierza wszystko sobie przez krew wylaną na krzyżu, wziął kielich z winem i ponownie dzięki składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza.
No i zapraszam Was na drugą część. Miłego słuchania. Niech Was Pan Bóg błogosławi.
Anioł stróż. Była sobie kiedyś mała dziewczynka, która miała bardzo dobry kontakt ze swoim aniołem stróżem. Anioł podpowiadał jej, jak robić rzeczy dobre i jak unikać rzeczy złych. Czasem słyszała go w sercu, czasem w głowie, a jeszcze innym razem po prostu czuła, że zwraca jej uwagę na coś szczególnie ważnego. Pewnego razu, idąc wzdłuż drogi, dziewczynka zupełnie się zamyśliła. Właśnie zbliżała się do przejścia dla pieszych, gdy anioł ostrzegł ją, by uważała. Dziewczynka rozejrzała się i całe szczęście, bo rozpędzony samochód wbrew przepisom przemknął pasami tuż przed nią. Kierowca nawet jej nie zauważył. Dzięki współpracy z aniołem stróżem dziewczynka bezpiecznie dotarła do domu. Innego dnia w domu dziewczynki panowało wielkie zamieszanie. Rodzice mieli bardzo dużo obowiązków do zrobienia w bardzo krótkim czasie. Anioł stróż dał znać dziewczynce w jej sercu, że bardzo pomoże rodzicom, jeśli znajdzie teraz jakąś spokojną zabawę. A może być rysowanie? Zapytała i od razu poczuła wielką radość w sercu. W ten sposób anioł stróż dał jej znać, że to wspaniały pomysł. Dziewczynka wzięła kartki, kredki i przystąpiła do wykonywania swojego projektu. Akurat gdy skończyła, do pokoju weszła mama i powiedziała: Dziękuję ci, córeczko, pięknie się bawiłaś. Bardzo nam pomogłaś, bo mogliśmy spokojnie dokończyć nasze obowiązki. Chodź, możemy teraz pobawić się razem.
Zrobiłam dla was to, oznajmiła zawadiacko dziewczynka, demonstrując mamie piękną laurkę z rysunkiem całej rodziny. Jest wspaniała, powiedziała mama z dumą i zachwytem. Znajdę dla niej honorowe miejsce w biurze. Znów współpraca z aniołem stróżem okazała się strzałem w dziesiątkę. Takich historii było wiele, ale pewnego razu wydarzyło się coś szczególnego. Z początku nic nie wskazywało, że stanie się coś niezwykłego. Dziewczynka poszła z tatą na plac zabaw. Jak zazwyczaj bawiło się tam mnóstwo dzieci. W centrum placu stał drewniany domek, taki ze zjeżdżalnią, drabinką i wiszącym mostkiem. W pewnym momencie jeden z chłopców wpadł na pomysł, by rozkołysać przeprawę. Szybko dołączyły do niego pozostałe dzieci i po chwili mostek bujał się na całego. Belki wychylały się bardzo mocno, a cały drewniany domek aż się trząsł. Dziewczynka bujała się razem z innymi dziećmi. Uczucie było zabawne, więc wszyscy głośno się śmiali. W pewnym momencie dziewczynka usłyszała głos anioła stróża. Ta zabawa zrobiła się zbyt niebezpieczna. Zejdź z mostku. Przejęta dziewczynka posłusznie przeskoczyła na kładeczkę i zobaczyła, że rzeczywiście zabawa poszła za daleko i może się źle skończyć. Pod natchnieniem anioła stróża zaczęła ostrzegać pozostałe dzieci, ale te nie słuchały. Nikt nie chciał zejść. Przekonaj chociaż Kasię. Pokaż jej kamyszki, które dziś znalazłaś, zaproponował anioł stróż. Rzeczywiście, dziewczynka znała Kasię i wiedziała, że ta kolekcjonuje najpiękniejsze znalezione kamyki. Kasiu, spójrz, co dziś znalazłam, zawołała do koleżanki, pokazując kamyki, a ta natychmiast przeskoczyła do niej, zainteresowana znaleziskiem. Nagle trach! Ktoś stracił równowagę, przewrócił pozostałych. Wszystkie dzieci z hukiem spadły na ziemię. Rodzice natychmiast podbiegli, żeby sprawdzić, czy nikomu nic się nie stało. Na szczęście skończyło się na siniakach i nie trzeba było jechać do lekarza. Ale niektóre dzieci bardzo płakały i musiały wrócić do domu. Zaintrygowana Kasia zapytała dziewczynki. Skąd wiedziałaś, że ta zabawa źle się skończy?
Anioł stróż mi powiedział, odparła dziewczynka. Kto? Dopytała Kasia. Kasia nie wiedziała, że może słuchać swojego anioła stróża, który mówi do niej w sercu, żeby było jej łatwiej robić rzeczy dobre, a unikać robienia rzeczy złych i niebezpiecznych. Dziewczynka wszystko wytłumaczyła koleżance, a ta zaczęła od wtedy nasłuchiwać głosu swojego anioła stróża. Z czasem głos stał się wyraźniejszy i było jej coraz łatwiej zachowywać się zgodnie z jego podpowiedziami. Dziewczynki zaprzyjaźniły się, a wkrótce poszły razem do szkoły. W szkole sprawy nieco się zmieniły. Na przerwach i podczas lekcji panowały pewne zasady, które miały na celu ułatwić wszystkim naukę. Niestety w klasie utworzyła się grupa chłopaków łobuziaków, którzy gadali na lekcjach, biegali i grali w piłkę na korytarzach i rzucali plecakami, jakby były kulami do kręgli. Nikogo nie chcieli słuchać. W klasie był też Kuba. On oczywiście też lubił biegać i grać w piłkę, ale rozumiał, że należy to robić po lekcjach, a w szkole tylko w trakcie zajęć wychowania fizycznego. Kuba miał świetne zachowanie, ale niestety wszyscy pozostali koledzy dołączyli do łobuziaków i Kuba czuł się nieco samotny. Pewnego dnia spytał, czy będą się z nim bawić. Wtedy szef łobuziaków zrobił coś okropnego. Zaszantażował Kubę, że jeśli chce się z nimi bawić, musi ukraść cukierki ze szkolnego sklepiku. Kubie zrobiło się słabo. Kradzież była tak zła, że aż nie mieściła mu się w głowie. Jednak czuł się rozdarty. Bardzo zależało mu na kolegach, ale nie chciał zrobić czegoś tak okropnego. Rozdzierało go uczucie niesprawiedliwości. Nie powinno być tak, że ktoś zmusza go do złych rzeczy, żeby mógł się pobawić z grupą kolegów. Całej sytuacji przyglądały się dziewczynki, które dostrzegły wewnętrzną walkę Kuby. Bardzo go lubiły i nie chciały, by został w tym sam. Spojrzały po sobie i bez słów zrozumiały, że ich stróżowie podpowiedzieli im to samo. Dziewczynki podeszły do Kuby, wzięły go za ręce i powiedziały: Chodź, Kuba, nie pozwól im się zmuszać do okropnych rzeczy. Pobaw się z nami. Ty wybierasz zabawę, powiedziały z uśmiechem. Kuba poczuł ulgę i od razu się rozpromienił. Już ruszył z dziewczynami, kiedy nagle usłyszał wyśmiewanie i atakujące krzyki łobuzów. Tak naprawdę chłopacy byli zazdrośni, ale nie chcieli tego pokazać, więc krzyczeli okropne, niesprawiedliwe rzeczy.
Pewnie, Kubuś, baw się z dziewczynami. Od teraz będziemy na ciebie wołać Kubinka. <laughs> Tego było za wiele. Coś pękło w Kubie. Wyrwał się dziewczynkom i tupiąc z wściekłością ruszył w kierunku szkolnego sklepiku. Przez zaciśnięte zęby krzyknął. Och tak, tak, zaraz zobaczycie, przyniosę wam te cukierki. Przez chwilę dziewczynki myślały, że już wszystko stracone, ale anioł stróż podpowiedział im jeszcze jedno rozwiązanie. Zwróciły się do łobuziaków. Chcemy się bawić z Kubą, bo jest najfajniejszym chłopakiem w klasie. Kuba stanął jak wryty. Komplement sprawił, że zrobiło mu się bardzo miło i od razu zapomniał o swojej frustracji. Nie chcemy się bawić z wami, bo ciągle łobuzujecie. Łobuzujecie tyle, że aż wstyd. Nikogo nie słuchacie, myślicie, że to fajne, ale tak naprawdę wszystkim przeszkadza wasze zachowanie. Kuba, chodź z nami, dodały. Uradowany Kuba z szerokim uśmiechem i triumfem spojrzał na łobuziaków. Do zobaczenia na lekcjach, chłopaki, rzucił i poszedł bawić się z dziewczynkami. To pozornie niewielkie wydarzenie miało później wielki wpływ na życie całej klasy. Łobuziakom zrobiło się strasznie wstyd i zaczęli pracować nad swoim zachowaniem, aż w końcu cała klasa mogła się bawić razem. Przez drobne uczynki świat dookoła dzieci zmienił się nie do poznania. I pomyśleć, że wszystko zaczęło się od jednej, małej, bardzo mądrej dziewczynki, która słuchała swojego anioła stróża.